Na pewno każdy z nas czekał na tą chwilę, kiedy pojawi się ten napis.
Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić dzisiaj dwóch bohaterów tego odcinka, te dwa komputery. Kupiony ten za dwieście złotych, a ten uszkodzony za sto. Jeszcze mam do tego kupioną kartę graficzną G T X dziewięćset siedemdziesiąt za sto pięćdziesiąt złotych, czyli całość by nam wyszła czterysta złotych. Pierwsze uruchomienie, sprawdzimy, czy komputer w ogóle działa. Mamy tutaj wejście do P C, ponieważ nie ma dysku. Ok, jest. Mamy tutaj, pisze szesnaście giga ramu, jest faktycznie. Oraz jest też i siódemka cztery siedem dziewięć zero. Podłączamy drugi komputer. Zobaczymy, czy się faktycznie włączy, czy się nic nie wydarzy. No, komputer podłączony, żeby jest monitor podłączony, ale nic się tu nie dzieje na razie. Wyjąłem kości RAM, zobaczymy, czy... O! Ruszył od razu. Piszczy. Czyli ewidentnie mamy problem z pamięcią. Któraś kość jest walnięta albo jest zepsute są wejścia. Wziąłem jedną kość ramu. Zobaczymy, czy wystartuje. Jakiś delfin, ale dalej nie ma żadnego sygnału. Czyli może ta kość też jest zepsuta. Zobaczymy zaraz. Następny.
Kilka razy testowałem pamięć RAM. Wrzucałem te różne kości sobie z tego komputera, różne sloty. Niestety komputer dalej nie dawał żadnych oznak życia, więc po prostu rozbiorę cały komputer i przełożę wtedy dopiero procesor i sprawdzę wtedy, czy któraś, czy pamięć jest uszkodzona, czy może to procesor był uszkodzony, a może po prostu coś nie stykało na obudowie i dlatego tak się działo.
Wychodzi na to, że wsz-, tamte kości wszystkie musiały być zepsute w tamtym komputerze, ponieważ podłączyłem te cztery kości z tego Della i wyświetlił nam się ekran na monitorze normalnie. Czyli wychodzi na to, że tamte kości były po prostu wadliwe. Wszystkie po kolei, na żadnej kości nad komputer nie wstało. Także jest już jakiś sukces. Czyli w tym momencie mamy jeszcze o dziwo tej i trójkę cztery tysiące sto siedemdziesiąt, czyli no, dwurdzeniówka, ale nadal do internetu można go używać. Także bierzemy sobie, przekładamy tą i siódemkę na tą płytę, skoro teraz wszystko jest ok. Przetestujemy sobie i później wpakujemy to do budowy Zalman Z trzy plus.
Na koniec jeszcze po włożeniu tego procesora odpaliłem komputer, włożyłem tam dysk na szybko, czy w ogóle komputer wystartował. Jeszcze podbiliśmy pamięć na te tysiąc sześćset megaherców, jest to wszystko ok. Na razie bez żadnych problemów. Jeszcze sobie przed całkowitym złożeniem do końca sprawdzimy, czy w ogóle się komputer wszystko włączy teraz. Jeszcze zanim pochowamy wszystkie kable, czy w ogóle komputer wystartuje. Podłączony kabel, wszystko jest. O. Mamy taki ładny niebieski wentylatorek dla Intela, żeby nie było. Mamy komputer z Intelem. Czy my coś mamy tutaj? Coś wyskakuje.
Na ekranie macie teraz specyfikację tego komputera i powoli bierzemy się za małe testy. Na początek leci tutaj Cinebench standardowo. Ponad tysiąc siedemset punktów, całkiem niezły wynik jak na taki stary procesor. Oraz jeszcze mamy tutaj wyniki z trzy D Marka. Na początek leci Wiedźmin trzy, ustawienia Uber, DirectX dwanaście. Mamy średnio czterdzieści siedem klatek na sekundę. Następna w kolejce jest Forza Horizon cztery, ustawienia Uber, siedemdziesiąt sześć klatek średnio. Włączyłem sobie także C S A dwa na ustawieniach niskich, sto osiem klatek średnio na sekundę. Na koniec Fortnite, niestety w DirectX jedenaście, ponieważ gra nie chciała w żaden sposób się uruchomić w dwunastce, po prostu po zmianie ustawień wracała do jedenastki. Na sam koniec tutaj jeszcze wrzucam tabelkę z porównaniem tego komputera do innych komputerów, które tutaj testowałem, w jakich różnych cenach. I jeszcze tak od siebie dodam, że niektórzy mogą powiedzieć, że te komputery teraz nie jest warte czterysta pięćdziesiąt, tyle ile za te części dałem, tylko na przykład pięćset pięćdziesiąt, bo jest obudowa wsadzona inna, inny dysk jest dołożony. Owszem, ale sam fakt, że mogłem to wszystko wyro-, zrobić na tamtej obudowie, na tamtym dysku, nic nie zmienia, jeżeli kwestia ceny jest tego komputera, za ile go kupiłem faktycznie. Te czterysta pięćdziesiąt złotych to jest cena, którą dałem za to wszystko. Na dobrą sprawę jeszcze mógłbym sprzedać tę resztkę tych części i też zarobić jakąś stówkę, czyli mógłbym powiedzieć, że komputer wow za trzysta pięćdziesiąt złotych albo za trzysta, bo może by się za sto pięćdziesiąt dało sprzedać. Także zostawiam Wam tą kwestię do komentowania. Zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków na moim kanale. Na razie, do zobaczenia, cześć.